Witajcie! Minął tydzień od ostatniego wydania Radiowego Ekspresu Studenckiego, a więc pora na nową porcję wiadomości z życia Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
Dzisiejsze wydanie poświęcimy w całości warsztatom medialnym dla młodzieży organizowanych w naszej uczelni pod hasłem Nowe widnokręgi – zrozumieć media.
A przed mikrofonem Emilia Augustynowicz
i Miłosz Rajczakowski. Zapraszamy.
Radiowy Ekspres Studencki.
W miniony weekend, czyli od 14 do 17 lutego w murach Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej odbyły się kolejne warsztaty z cyklu Nowe Widnokręgi – Zrozumieć Media.
Młodzież z całej Polski przyjechała, aby doskonalić swój warsztat muzyczny i dziennikarski. Przez 3 dni brała udział w wykładach oraz ćwiczeniach z zakresu rozwijania umiejętności m.in. medialnych, komunikacyjnych oraz aktorskich.
Uczestnicy poznali zasady pracy dziennikarza radiowego, zmierzyli się z zadaniami reporterskimi, rozwinęli kompetencje artystyczne oraz językowe.
Wspólna modlitwa w Sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i świętego Jana Pawła II stanowiła integralną część szkolenia. Eucharystią i nabożeństwom przewodniczyli ojcowie z duszpasterstwa akademickiego.
Te warsztaty, które proponujemy, warsztaty dziennikarskie, muzyczne, pomogą tej młodzieży i pomagają przeżywać życie w ogóle radośnie. Właśnie w tych dniach będą uczyć się przede wszystkim rozmawiać ze sobą, ale rozmowę ze sobą zaczynamy tak naprawdę jej uczyć się od rozmowy z Panem Bogiem, więc będzie czas na modlitwę, na dzielenie się.
Warsztaty medialne cieszą się dużą popularnością. W tym roku mogliśmy gościć ponad 100 uczestników. Kilku z nich zapytaliśmy, co najbardziej zachęca ich do wzięcia udziału w tym wspaniałym wydarzeniu.
Od kilku lat jestem zachęcana przede wszystkim przez dziadków. To warsztaty muzyczne. Ja muzykę kocham, muzykę uwielbiam, jest to moja ogromna pasja. Zawsze, kiedy mam okazję zaczerpnąć od kogoś wiedzy i doświadczenia, to staram się to zrobić, dlatego przyjechałam. Bardzo miło mnie zaskoczyło to, jaką młodzież tutaj spotkałam. To, że tak szybko pozawiązywały się nowe relacje, to jakie świadectwo daje ta młodzież. Ze świata tak zepsutego przyjechały tutaj osoby tak czyste i tak dające właśnie dobro. Myślę przede wszystkim, żeby właśnie po takich pozytywnych spotkaniach i po zawiązywaniu nowych relacji też budować siebie tak właśnie pozytywnie. Znaleźć coś, czego będę się mogła uczepić, co będzie mnie prowadziło dalej jak najbliżej Boga.
Mówiła Jadzia, która uczestniczyła w warsztatach muzycznych, a co o warsztatach powiedział Kuba, który był uczestnikiem części dziennikarskiej?
Jestem drugi raz. Na pewno za pierwszym razem mi się bardzo podobało. Cała atmosfera tutaj, cały ten czas był wypełniony właśnie po brzegi różnymi zajęciami. To mi się podobało. Warsztaty z ciekawymi ludźmi, bardzo ładnie poprowadzonymi. No naprawdę było super poprzednim razem i zdecydowałem się przyjechać jeszcze raz. To mi się podobało najbardziej warsztaty, gdzie pokazywał nam, jak działa cała telewizja, jak się zachować, jak głos dobierać. Nagrywałem po prostu danego dziennikarza, czy tam kogoś, z kim się przeprowadza wywiad, no i to mi się najbardziej podobało.
Jestem w takim czasie, że w tym roku będę miał maturę, więc czeka mnie wybór studiów, prawda? Jest to moją opcją ta właśnie uczelnia w Toruniu. No i tak właśnie przyszedłem jeszcze raz się tak rozglądnąć.
Opiekę nad młodymi medioznawcami pełnili studenci Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej. Sumiennie i z wielkim zaangażowaniem towarzyszyli młodzieży podczas warsztatów, aby każdy ich krok w świecie mediów był bezpieczny i interesujący.
Reporter Radiowego Ekspresu Studenckiego zapytał Agnieszkę oraz Kasię o ich wrażenia związane z pracą opiekuna grupy.
Zanim zostałam wychowawcą i zanim zostałam studentką Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, miałam możliwość być uczestnikiem, więc tak naprawdę poznać te warsztaty najpierw od tej strony jako uczestnika, a później właśnie, jak już zostałam studentką, ukończyłam kurs wychowawcy, to postanowiłam brać czynny udział już jako wychowawca i powiem szczerze, że to są dwie różne rzeczy. Być uczestnikiem, a być wychowawcą. My jako wychowawcy dbamy o to, żeby właśnie te osoby, które tutaj przyjeżdżają, naprawdę czuły się tutaj dobrze, żeby poczuły taką rodzinną atmosferę panującą w naszej uczelni i to, żeby chcieli po prostu powrócić nie tylko jako uczestnicy kolejnych edycji warsztatów, ale także później tutaj jako studenci.
Po pierwsze chcę też napomnieć, że sama kiedyś byłam uczestnikiem warsztatów, więc pierwszy raz jestem w całkiem innej roli. Jestem opiekunem tych osób, które uczestniczą dzisiaj w warsztatach. No dla mnie osobiście jest to ogromne przeżycie, jak na razie. No też wielka odpowiedzialność, ponieważ wyręczę za te osoby, za ich bezpieczeństwo, ale przede wszystkim jest to też powiązane z taką radością, że też sama poznaję te nowe osoby, mogę się podzielić też swoim doświadczeniem, swoimi przeżyciami. Też jestem studentką tutaj na 5. roku dziennikarstwa i komunikacji społecznej. No i też mam okazję poopowiadać, jak tutaj jest, jak wyglądają zajęcia i tak dalej. Więc dla mnie osobiście jest to ogromne przeżycie.
Radiowy Ekspres Studencki.
A teraz czas na magazyn, w którym Miłosz porozmawia z redaktorem Bartoszem Gawronem oraz trzema uczestnikami warsztatów.
W związku z warsztatami, jakie odbyły się w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, udało nam się zaprosić do naszego radia zarówno warsztatowiczów sekcji dziennikarskiej oraz wykładowcę, który prowadził podczas tego wydarzenia zajęcia telewizyjne. Na początku proszę Was o przedstawienie się.
Bartosz Gawron.
Ksawery Jaroszyński.
Małgorzata Marciniak.
Jakub Pawluk.
Jak wygląda praca z młodzieżą na tak zwanych warsztatach telewizyjnych?
Są to zajęcia, warsztaty troszeczkę w takiej formie zbliżonej do tego, co robimy ze studentami Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej, no ale wiadomo, że to bardziej nie jest już taka stricte akademicka wiedza, ale chcemy troszeczkę wejść w temat no, tych zagadnień. W moim przypadku akurat telewizji. Pracuję w telewizji, więc chcę pokazać trochę ten świat telewizji od strony kamery, od strony dziennikarza. Mówimy sobie o takich pojęciach związanych z budową obrazu, jak plany filmowe, jak mocne punkty. Troszeczkę takiej teorii, a później praca z kamerą bardziej w formie zabawy. Robimy zdjęcia, No myślę, że też młodzi są zainteresowani tym, żeby siebie zobaczyć na ekranie, stanąć przed kamerą, później to komentujemy. Takie troszeczkę wejście w świat tej telewizji od kuchni, tak, że nie tylko oglądamy, ale sami tworzymy jakiś obraz, jakiś film, później analiza.
Super. A wy młodzi jak to oceniacie? Jaka tu panuje atmosfera i jak tutaj się czujecie? Czy mogliście spróbować swoich sił?
Ja uważam, że na pewno to jest fajna odskocznia dla ludzi, którzy kiedyś już mieli z tym do czynienia i dla ludzi, którzy nigdy nie mieli z tym do czynienia. To jest zrobione w ten sposób, że dla każdego jest to w odpowiedni sposób przekazane. Czy dla chłopaka, czy dla dziewczyny, czy dla kogoś starszego, czy dla kogoś młodszego. Trafia to na pewno do każdego.
No jest tutaj naprawdę świetna, miła, rodzinna i luźna atmosfera, co też pomaga w przyswajaniu wiedzy, którą nam tutaj przekazują. Jest dużo śmiechu i zabawy i jest naprawdę fajnie.
A poza tym jest też taka rzecz, że jeżeli są osoby, które są jednak nastawione na to, żeby w przyszłości być dziennikarzem, zyskują naprawdę niezbędne doświadczenie oraz taki pierwszy ogląd sytuacji, jak się postawić w sytuacji takiego człowieka, który na przykład jest za kamerą, mówi albo udziela wywiadu, więc jest to naprawdę super doświadczenie dla ludzi, którzy chcą zostać dziennikarzem albo kimś innym związanym ogólnie z telewizją. No i uważam, że po prostu takie rzeczy prezentują jedynie w przyszłości, dzięki czemu zyskujemy pewność siebie.
Myślę, że nasi radiosłuchacze chcieliby się dowiedzieć, co działo się w tej sali, żeby też na przykład zachęcić osoby, które nie miały okazji przyjechać na te warsztaty. Więc jakby pan mógł opowiedzieć na przykład, czego mogli tutaj młodzi ludzie spróbować?
To, o czym tutaj uczestnicy mówili, bo to jest wszystko takie trochę zabawa, rodzinna atmosfera, trochę na śmiech, ale mimo wszystko to jest też praca taka konkretna, tak jak to powiedziałem, już jak na studiach. Jak w czasie zajęć, wy sami jesteście tutaj studentami przez te 3 dni, bo to się właściwie niczym nie różni. Macie zajęcia w tych samych salach, mieszkacie w akademiku i uczestniczycie praktycznie w takich samych zajęciach jak studenci. No i co tutaj jeszcze robiliśmy? Po tym wprowadzeniu młodzi ludzie pracują z kamerą, tak? Ktoś robi zdjęcia, ktoś trzyma mikrofon, zadaje pytania, ktoś wciela rolę albo kogoś zupełnie fikcyjną jakąś postać, albo jest sobą i opowiada o tym, tak jak tutaj było często młodzi ludzie opowiadają, co oni tu właściwie robią. Dlaczego przyjechali, skąd są, opowiadają o swoich pasjach, o tym, co chcą robić w przyszłości. Później sobie to wszystko oglądamy, analizujemy i z reguły wszyscy są pod wrażeniem, jak dobrze to wychodzi. Mimo że często to jest pierwszy raz przed kamerą albo pierwszy raz ktoś pracuje z kamerą, robi zdjęcia, ale już właśnie po tym wprowadzeniu, jak kadrować i wychodzi to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Myślę, że to też trochę dlatego, że dzisiaj ten świat obrazu jest dużo bliższy niż kiedyś. Dzisiaj każdy ma smartfona, robi własne filmy, robi zdjęcia, więc mimo wszystko ludzie są z tym obyci trochę bardziej niż tylko odbiorcy telewizji, jak to jeszcze było kilka lat temu, tak? Dzisiaj młodzi ludzie ten świat taki wirtualny czy obrazu mają dużo bardziej opanowany niż to było te nawet jeszcze 20 lat temu, tak.
No właśnie, tu padło takie określenie studentów. Czy wy naprawdę poczuliście tę taką atmosferę studiowania albo chociażby takiego zapoznania się z tym? Bo tutaj pan mówił, że jednak wszyscy współpracowaliście, wszyscy pracowaliście w pełni sił.
Powiedzmy, że tak, że mamy świadomość tego, że w tej uczelni zajęcia są prowadzone pod patronatem, powiedzmy, ludzi, którzy mają styczność z prawdziwymi studentami prowadzą te zajęcia, więc wiedzieliśmy na pewno, że dostaniemy przynajmniej zalążek tej wiedzy uniwersyteckiej.
Też odczuwamy to, że jesteśmy tak traktowani, jakbyśmy byli studentami i samo otoczenie też oddaje takie wrażenie i cały plan dnia, który jest bardzo naładowany różnymi wykładami, jest męczący, co też wpływa na to, <laughs> że faktycznie czujemy tą presję, co studenci.
Na dobrą sprawę to prawie każdemu z nas już mało brakuje do matury, a tym bardziej do wyboru szkoły, więc może za już kilka miesięcy, dla niektórych może rok, to te miejsce tej sali wykładowej, w której właśnie odbywaliśmy te warsztaty, może się po prostu znaleźć salą po prostu wykładową, gdzie już normalnie będziemy się uczyć w tej szkole, więc poznajemy od kuchni.
Dziękuję, Miłoszu. A teraz posłuchajmy Janusza Binkiewicza, który powie, czego możemy się spodziewać w najbliższym tygodniu. Januszu, oddajemy Ci głos.
Witajcie! W najbliższym czasie nasi studenci będą uczestniczyć w niecodziennych wydarzeniach. Już 23 lutego w murach Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej odbędzie się sympozjum o tytule Pojednanie w małżeństwie i rodzinie. 25 lutego natomiast rozpocznie się dwudniowa wiosenna sesja Apostolstwa Trzeźwości. Będzie to konferencja pod tytułem Młodzi, trzeźwi i wolni. Więcej informacji odnośnie nadchodzących wydarzeń znajdziecie na naszej stronie www.wsksim.edu.pl.
I tak kończymy dzisiejsze wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego.
Nie zapomnijcie, że możecie odwiedzać nas na naszych portalach społecznościowych, takich jak Facebook, Twitter, Instagram oraz na stronie wsksim.edu.pl.
Już za tydzień słyszymy się ponownie o niezmiennej porze. Żegnają się z wami Miłosz Rajczakowski
i Emilia Augustynowicz.
Do usłyszenia.